Szanowni Państwo, Mariusz się bardzo czu- czuje doceniony, ale chciałby jeszcze życzenia wam złożyć, ale nie wiem, czy sobie poradzi.
Otóż to, otóż to. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co byście se zyli, jak to boskie stworzenie. Obietnice, coście przy stole dawali, byście pomni w sercach utrzymali. Zaś wszystko co podłe, niech do pieca wpadnie. Coś komu z popiołu, niech ostanie na dnie. Popiół trzeba wywalić, bo nikomu na nic. Miłość w nowym roku łozdejcie bez granic. Niech ze wam zaświeci słonecko o zmroku. Niech wylezie drzyzga, co bito jest w łoku. Niech ze się wam w końcu ułozyka krzywo. Niech miłość, jak dzieci, będzie ówno, zywo. Poniechajcie zwadę, tie starą spódnicę, ubierzcie się w zgodę, toro zdobilice. Oko niech uciesy, uraduje serce. Łozdawajcie miłość, bo dzisiok w rozterce. Niech ze się wam wiedzie w zdrowiu i radości. Pobłogosław Jezu, wszystkich tutok gości.